Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu. Tak jak widzicie, tutaj zaczęliśmy konie F3 C5. Tutaj jeszcze dużo różnych rzeczy może się z tego urodzić. Może pójść E4, może pójść C4, może pójść G3, czyli może być angielska, może być Sycyl, może być atak królewsko-indyjski. Co tutaj generalnie przeciwnik sobie zamarzy? Ok, E3, to tej opcji akurat nie brałem pod uwagę. Dobra, co to się z tego może urodzić? Wiecie co, tak mam wrażenie, że jak zagram D5, to może wyjść taki karokan wymienny w dobrej redakcji. Dobra, goniec E2. Ja myślałem, że przeciwnik tutaj D4 zagra i zaatakuje centrum, ale przeciwnik chyba nie jest w zbyt agresywnym nastroju, także ja się tutaj rozwinę. A jeszcze jak zagram E5, no to to już powiem, że zdecydowanie lepsza jest ta pozycja czarnego. No dobra, przeciwnik w ostatnim momencie się tutaj uratował. No to ja tutaj wybijam. Ja generalnie tak prosto do tematu podejdę. Zagram sobie goniec F5, zagram sobie H6, zagram E6, zagram koń F6, zagram goniec D6. O! Okej. No tego się nie spodziewałem. Generalnie nie wiem, czy przeciwnik liczy na to, że mu wybije. Ja mu oczywiście nie wybiję, ja tutaj zajmuję centrum. Taka struktura pionowa nie byłaby jakaś cudowna, gdyby przeciwnik miał tutaj G3 i gońca na G2 ustawionego. To wtedy rzeczywiście C4 mógłby mnie tutaj atakować. A w tej konfiguracji z gońcem na E2 to mi się wydaje, że to nie jest jakieś groźne, a wręcz mi się wydaje, że jest głupie. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. No dobra, czyli tutaj wyjdzie hetmański. No to git. To też moje strukturki. No i zobaczymy, co tu przeciwnik. No bo tu przeciwnik może wybić goniec B5 i znowuż wybić. I wtedy powstaje ta sama struktura, co tam z hetmańskiego wychodzi w takim wariancie. No dobra, ale mniejsza o to. To w każdym bądź razie jest to dosyć przyjemna struktura do gry czarnymi, ponieważ czarny ma tutaj centrum zajęte, linia B, ewentualnie A5, A4 można atakować. Także generalnie do wyboru, do koloru. Dobra, przeciwnik mi tutaj tego szacha nie dał. W sumie nie wiem czemu. No nie wiem. Dobra, no to ja tu w takim razie się rozwinę. Tak trochę może za szybko to zagrałem, ale chyba nic tutaj nie podstawiłem, bo tak zawsze jak mam jakąś niebronioną figurę, to jakoś tak mi się gorzej robi, <laughs> muszę powiedzieć. Jak mam niebronioną figurę, to jakoś tak od razu podejrzanie mi to wygląda.
Okej, B4. No dobra, no zaatakował mnie, trzeba przyznać. Ale to ja sobie odejdę. Zrobię roszadę i ten pionek będzie wisiał. No nie wiem, tak trochę chyba pohasał za bardzo. Okej. No ja widzę, ja widzę. No dobra, pójdźmy w ten sposób. Tutaj wiadomo, o co chodzi, że przeciwnik zbić mi nie może i później hetmanem nie może, bo goniec H2. Dobra, nie wiem, tu dzieją się rzeczy niestworzone po prostu. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Czy on chce zagrać koń B5 i koń D4 po prostu? Być może, być może. No dobra, no to ja sobie tutaj odejdę. Oczywiście celuję tymi gońcami, będę zainteresowany atakiem na króla przeciwnika. Okej. Dobra, to najpierw wygonimy tego delikwenta. Trochę nie bardzo mi pasuje ta wieża na A8, muszę przyznać, że ta wieża A8 to jest... No to jest bieda jakaś ostateczna, także trzeba by jakoś sobie z tym problemem poradzić. Dobra, ale najpierw zacznijmy od wymuszenia słabości w obozie przeciwnika, a później będziemy kombinowali, w jaki sposób zainteresować się atakiem na króla przeciwnika. Tutaj w ogóle często są takie ciekawe pomysły, że można zagrać H5, poświęcić tego pionka, zagrać G6, król G7 i wieża H8 tutaj atakować. Takie dzikie węże. Dobra, więc tutaj rozwinę tego gońca, wprowadzę do akcji. I teraz no coś muszę z tą wieżą zrobić, bo tak sobie pomyślałem teraz, że w sumie ten goniec już mi raczej nie będzie potrzebny. No bo w sumie jak ta struktura jest taka po czarnych polach ustawiona, to ten goniec sobie tu raczej nie pohasa. No a też druga sprawa, że jest tu groźba wieża C6. No nie jest to takie hop siup. Wygląda, jakbym całkowicie dominował w tej pozycji, ale to wcale tak nie do końca jest. Dobra, to trzeba podejść do tematu agresywnie. Trzeba zyskać czas. Liczę oczywiście tutaj, że przeciwnik przyjmie ofiarę pionka i wtedy zagram sobie hetman E5 i zdążę wprowadzić tego hetmana do akcji, lub też zagram G6, król G7, wieża H8. A jeżeli przeciwnik w ten sposób, to H4 i będę chciał wybijać.
No dobra, to ja sobie tutaj odejdę. Oczywiście finalnie na G4 będę chciał przejść. No i też jeżeli przeciwnik pozwoli, to konia na G4 właduje, to już wtedy w ogóle od groma motywów będzie. Dobra, przeciwnik zgarnia materiał. Niech zgarnia, w ogóle nie będę tęsknił za tym pionkiem. No nie wiem, nad czym on teraz myśli, no bo w sumie musi odbić przecież. Dobra. No i teraz zgodnie z planem skoczek wjeżdża do akcji. Elegancko się tutaj wszystko rozkręca. Pomału to pomału, ale pomału do celu. Okej. Goniec B5. Nie wiem, czy to nie był misklik przypadkiem. Chyba że on chce gońca na D7 wstawić, ale to jeżeli to jest jego planem, to się wysoce zdziwię. No dobra. Nie mam pojęcia, co tu koleżka miał na myśli. Dobra, to ja lecę zgodnie z moim planem, nie będę tutaj kombinował przesadnie, atakuję po prostu dalej. Aha, dobra, już wiem, o co gościowi chodziło. Ojej, ja taktykę przeoczyłem. A nie, nie przeoczyłem, bo dopiero stworzyłem, kurde. Wydawało mi się, że tutaj przeoczyłem taktykę podwójny atak, no ale przecież dopiero zagrałem, także <laughs> jeszcze nie było tej taktyki. Nie wiem, czy tutaj gość nie chce przypadkiem konia wstawić na C6. Nie chce, chcę tutaj obronić. No teraz powiem tak, no kusi mnie ewidentnie wybijanie na H2. No to jest coś do przeliczenia, trochę mi się nie chce liczyć. Dobra, cyk, cyk, HG. Król bije. No i że tak powiem, chyba koniec pieśni. Wiecie, czego mi tu brakuje? Brakuje mi tej wieży w ataku. Jakby ta wieża jeszcze wkroczyła do akcji, to byłbym tak szczęśliwym szachistą. No dobra, ale tutaj się muszę dobrze zastanowić, bo jeżeli w tej sytuacji gościa jakoś nie zajadę, to jest po prostu po mnie. Także jakoś trzeba by tutaj gościa zajechać. W sumie nie wiem, czy to koń H2 nie jest przypadkiem jedynym strzałem, jaki tutaj mam. Tak po cichu zaczynam podejrzewać, że bez tego to po prostu nic nie zrobię. No tylko problem jest taki, że właśnie nie widzę, co jak przeciwnik po prostu najzwyczajniej w świecie przyjmie.
Dobra, wiecie co? To chyba trzeba przygotować w takim razie. Dobra, zacznijmy tutaj. I teraz mi się wydaje, że to poświęcenie będzie miało sens, ponieważ zbiję na F2, hetman F2, cyk, cyk i goniec bije na koniec. I wtedy wisi hetman i grożą szachy z odsłony. No pytanie, czy przeciwnik nie będzie w stanie wykorzystać tego tempa, żeby jakoś się tu uratować. Natomiast wydaje mi się, że niekoniecznie. No dobra, tak to na pewno się tu nie uratował. To to musi być przegrana. Nie no, to musi być przegrana. No dobra, bicie. Bicie, bicie. No nie wiem, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co tutaj ten gość sobie wymyślił. Ale dobra, widzisz dobry ruch, to rozejrzyj się, czy nie ma jakiegoś lepszego. To rozejrzę się w takim razie, czy nie ma jakiegoś lepszego ruchu. Ale przyznam, że ja tu nawet nie mam jakiegoś pomysłu. Ale chociaż czekajcie, bo gdybym zbił na H2, król bije H2, HG. Teraz król już na H3 zbić nie może, ponieważ wtedy mam szacha i później hetman H2 z matami. A jeżeli on tu odbije, ja zbiję, przeciwnik zbije pionem, no to tak, wjadę hetmanem na G3, przeciwnik król H1. Tyle. Kurczę, wyglądało, jakbym go tam miał matować, nie? No dobra, to w takim razie z drugiej strony stukniemy. Chociaż to koń H2 tak wyglądało bardzo dobrze, tak był potencjał w tym pomyśle. Chociaż tak szczerze mówiąc, wydaje mi się, że finalnie wychodzi na to samo. Ale dobra. O, tak? No to tego to w ogóle nie brałem pod uwagę, muszę przyznać. Się szczerze. No bez jaj, że się gość tak obroni po prostu. No bo tak, jak zbije, to się schowa, to tam to już go nie dopadnę chyba.
No ten dziad z D4 trzyma całą pozycję w kupie mu. <laughs> Chociaż wpadł mi do głowy taki pomysł, żeby zagrać tutaj i dama E5, ale ma goniec C1. Ha, so close. No dobra. Chyba nic tu mądrzejszego nie wykalkuluję. Bo... O Jezu, nie, to było skrajnie głupie, co ja teraz zrobiłem. O nie, no to było bez sensu totalnie. Gdyż on tutaj goniec E1 ma. Ruch, którego totalnie nie widziałem. No powiem wam, że chyba koniec pieśni nastąpił. Dobra, no to spróbujmy jeszcze go zbejtować, bo tutaj nic nie widzę. Nie dał się zbejtować. No cóż, także niestety atak się nie powiódł. Ale był potencjał, no tylko to goniec E1 całkowicie przeoczyłem. No bez hetmanów to na pewno przegram. Dobra, to i tak przegram, bo mam 26 sekund.
Ale spróbujmy trochę jeszcze tutaj wymusić coś na przeciwniku. Kto wie, może coś tu głupiego jeszcze zrobi. Nie zrobił. No dobra, także niestety muszę się tutaj poddać, ale kurczę, ja jestem pewien, że to koń F2 tutaj wchodziło. Tylko ja coś głupiego tu zagrałem. Ta pozycja musi być dobra. Tylko tutaj nic mądrego mi do głowy nie przyszło. O, a może jednak mam pomysł? Znaczy nie, bo przeszło mi przez myśl, żeby zagrać dama H6, ale on wtedy zbije na G3, ja odbiję. No i tak chyba trochę mało tutaj jest, żeby przeciwnika zamatować. Chyba że tak po prostu zbić, zagrać tu, przeciwnik odejdzie i zagrać tu. Jak to materialnie wygląda? No materialnie kiepsko to wygląda i w sumie ataku też nie ma. Nie, no dobra, także chyba to było po prostu kiepskie najzwyczajniej w świecie. Ale wyglądało dobrze, wyglądało dobrze. Tej wieży zabrakło, widzicie. Wszystkie figury do akcji. Ja nie wprowadziłem tutaj wszystkich figur do akcji, no i skończyło się jak się skończyło. Okej, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj kanał Chess.com Polska i daj znać w komentarzu, jaki debiut chciałbyś zobaczyć w kolejnej partii. Także dzięki za uwagę i na razie, cześć!